Witam w końcu. Warto przeczytać. Miasto i gmina Wodzisław to publikacja stanowiąca przybliżenie obszaru miasta i gminy Wodzisław. Dzięki opracowaniu czytelnicy poznają najważniejsze wydarzenia z kart mające miejsce na wodzisławskich ziemiach oraz aktualne oblicze małej ojczyzny. Publikacja pomoże w odnalezieniu miejsc wartych zobaczenia, które zasługują na uwagę i poznanie tej wyjątkowej miejscowości, jaką jest Wodzisław. Zapraszam do zapoznania się z publikacją Miasto i Gmina Wodzisław. Jest to ilustrowany przewodnik miasta i gminy.
Gmina Wodzisław położona jest w części dwóch aglomeracji, mająca siedem tysięcy mieszkańców. Jest obszarem wyjątkowym, który stanowi przepiękny obszar wyjątkowego miasta i gminy. Warto zapoznać się z ilustrowaną publikacją Miasto i Gmina Wodzisław.